Czym jest automatyzacja procesów biznesowych? W najprostszych słowach jest to oddanie technologii zadań, które na dzień dzisiejszy wykonujesz ręcznie Ty lub Twój zespół. I tutaj od razu przykład notatki ze spotkań. W tradycyjny sposób wygląda to tak, że osoba, która odbywa spotkanie na przykład z klientem, musi jednocześnie skupić się na tym spotkaniu i jednocześnie robić notatki. Łatwo wtedy pominąć jakieś kluczowe kwestie lub po prostu o czymś zapomnieć. A teraz wyobraź sobie, że na każdym takim spotkaniu jest z Tobą wirtualny asystent, który wszystkiego słucha, robi transkrypcję, a na końcu sztuczna inteligencja ze wszystkiego robi notatki i wysyła je do uczestników spotkania. W takiej sytuacji o niczym nie zapomnisz, w pełni możesz skupić się na spotkaniu i oszczędzasz masę czasu. Jest to banalny przykład, ale świetnie obrazuje to, czym jest automatyzacja. W przypadku tego konkretnego procesu warto jeszcze zwrócić uwagę, że automatyzacja pomaga tutaj eliminować błędy ludzkie oraz przyczynia się do zwiększenia efektywności. Przykładów procesów, które można zautomatyzować, jest oczywiście znacznie więcej, natomiast zanim zaczniemy cokolwiek automatyzować, trzeba zacząć od poukładania procesów oraz ich zmapowania. Czym jest mapowanie procesów, jak się do tego zabrać i jak przygotować procesy pod automatyzowanie? O tym już wkrótce na tym profilu, także jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam do obserwowania. A jeżeli chcesz rozwinięcia zagadnienia automatyzacji, to na moim kanale YouTube pojawił się właśnie odcinek, w którym rozwijam ten temat, także gorąco zapraszam i do zobaczenia kolejnym razem.